Wyobraź sobie, że stworzyłeś świetną automatyzację, która zarabia dla Ciebie pieniądze każdego dnia. Jednak nagle coś się stało i przestało działać lub nie działa tak, jak powinno. W tym filmie pokażę Ci właśnie, jak wychwycić takie błędy, jak je później w łatwy sposób można naprawić. No i po trzecie, jak tworzyć zaawansowane automatyzacje, bo bez debugowania praktycznie będzie to niemożliwe. Uważam, że jest pięć takich kluczowych elementów, które pomogą Ci zrobić świetną automatyzację i w tym filmie właśnie krok po kroku Ci je pokażę. Zacznijmy od wyłapywania błędów, bo kiedy będziesz miał automatyzację nawet tego typu przykładową, którą widzisz teraz na ekranie, to jeśli coś się stanie, możesz w ogóle nawet o tym nie wiedzieć. A jeśli dane są przetwarzane i wysyłane na przykład do klientów, niedobrze. Dlatego powinieneś o tym wiedzieć i móc priorytetowo zareagować. W tym pomoże Ci specjalny węzeł do wyłapywania błędów. Jednak konfiguruje się go nieco inaczej niż standardowy węzeł, nie umieszcza się go tutaj bezpośrednio w workflow, tylko się tworzy nowy system. Dlatego kliknij tutaj w ten plus, otwórz nowy workflow, a następnie dodajemy wyzwalacz. Wyszukaj tutaj error. Wybierz pierwszą opcję z góry, czyli error trigger. Co ciekawe, tego węzła nie da się w zasadzie skonfigurować. Zostawiamy go tak, jak jest. Druga ciekawostka to takiego workflow się w ogóle nie uruchamia. Zobacz, nie możemy go wstawić w tryb live. Uruchamia się go nieco inaczej, za chwilę Ci to pokażę. Najpierw jednak zróbmy tak, aby ten workflow nas informował o tym błędzie, bo w tym momencie, bo on będzie zbierał tylko i wyłącznie błędy, no i tyle, koniec. Tak więc musimy dodać kolejny kafelek. Może być to na przykład send email, żebyśmy dostali od razu na maila powiadomienie o błędzie, ale może być to także logowanie tych informacji do dysku Google, jakichś notatek, umieszczanie ich na Slacku, cokolwiek po prostu chcesz. Zanim to jednak zrobimy, warto sobie tutaj odpalić testowy workflow, aby stworzyć przykładowe dane. Teraz możemy odpowiednio zmienne umieścić w treści maila czy innych komunikatów, gdzie chcesz je wysłać. Tytuł na przykład error i treść mamy tutaj w zmiennej message, więc ją przeciągamy i wrzucamy tutaj. To, co warto jeszcze sobie tutaj dać, to nazwę workflow, w którym właśnie wystąpił błąd, czyli będzie to ta zmienna. Również wrzucamy ją do treści maila. Treść możemy sobie oczywiście uzupełnić, tak abyśmy wiedzieli, o co chodzi. Na przykład dopiszmy błąd w błąd w workflow, dwukropek, no i mamy tą zmienną. Spoko. Takie coś nam powinno wystarczyć, możemy sobie to zapisać. Aha, i bardzo ważne, nazwij sobie odpowiednio też cały ten przepływ pracy. Ja go nazwałem wyłapywacz błędów, myślnik error, tak abyś po prostu wiedział, o co chodzi i do czego ten workflow służy. Teraz wróćmy do naszego głównego systemu. W prawym górnym rogu wybieramy tutaj trzy kropeczki, a następnie ustawienia. Mamy tutaj kilka ciekawych opcji, między innymi strefę czasową, czy zapisywać wykonania i tak dalej, ale nas w tym momencie interesuje awaryjny workflow, a w zasadzie error workflow, czyli ten, który ma się uruchomić w momencie, kiedy będzie błąd. Kliknij tutaj, no i wybierz z listy.
Ten, który przed chwilą utworzyliśmy. Ja już mam go wybranego, więc to trzeba tylko i wyłącznie tutaj zapisać. Ekstra. Sprawdźmy, jak to działa. W tym celu ja otworzyłem tutaj czat, no bo na tym opiera się tutaj nasz workflow i wpiszmy do niego coś testowego, test. Chwilkę myśli, działa i dostaliśmy błąd. Hmm. Teraz sobie to testujemy, więc możemy podejrzeć, ale normalnie w trybie live, tak jak mamy tutaj, byśmy o tym w ogóle nie wiedzieli. W tym momencie na maila powinien przyjść mi komunikat z treścią błędu, a także nazwą workflow, w którym on wystąpił. No dobra, wiemy, że błąd wystąpił, ale jak teraz sprawdzić, co go spowodowało, gdzie on dokładnie wystąpił i tak dalej. W N osiem N można to zrobić bardzo prosto, wystarczy w wybranym workflow wejść tutaj do zakładki Executions. I w tym momencie, zależnie od ustawień, które przed chwilą Ci pokazałem, bo możemy to wykluczyć, widzimy tutaj wszystkie uruchomienia danej automatyzacji. Tutaj mamy taką probówkę, więc widzimy, że to było testowe uruchomienie, ale tutaj jej nie ma, więc znaczy, że to było właśnie uruchomione w trybie na żywo, produkcyjnym. No i niestety został wywołany error. Możemy teraz tutaj podejrzeć właśnie, gdzie on jest. I widzimy, że już w pierwszym węźle teraz możemy sobie spokojnie najechać na to i zobaczyć dokładnie tak samo, jakbyśmy po prostu wcisnęli manual trigger i testowali naszą automatyzację. Ale to dopiero początek zabawy, bo to, co tutaj daje naprawdę niezwykłą moc i znacząco przyspiesza debugowanie, to możliwość skopiowania tego do trybu edycji. Kliknij sobie w ten przycisk i w tym momencie dane, które zostały przetworzone podczas tamtego uruchomienia, są wczytane do naszego systemu. Oczywiście to jest testowy workflow i te błędy specjalnie tutaj porobiłem, więc nie będą miały one większego sensu, ale normalnie może się okazać, że masz na przykład gdzieś literówkę, błąd połączenia z jakimś systemem lub coś innego. I teraz płynnie przechodzimy do przypinania węzłów. A czym to jest i dlaczego warto to stosować, powiem Ci już za moment. Najpierw usunę tą część naszego workflow, żeby zachować tutaj większy porządek i przejrzystość. Żeby lepiej, łatwiej było Ci zrozumieć korzyści, jakie z tego płyną, dodamy tutaj kilka węzłów opartych na sztucznej inteligencji. Powiedzmy, że zadaniem pierwszego będzie... Twoim zadaniem jest parafraza pierwszego zdania. Przechodzimy do drugiego czatu, wpiszmy zadanie. Twoim zadaniem jest maksymalne uproszczenie. Tu oczywiście musimy dodać naszą zmienną, tak samo jak we wcześniejszym węźle. Klikamy tutaj w Expressions, no i wrzucamy zmienną z poprzedniego węzła i tu robimy tak samo. Przetestujmy to i zobacz, o co chodzi. Napisz trudne, skomplikowane zdanie, które będzie odnosiło się do automatyzacji procesów biznesowych. No i już wszystko się wykonuje. Teraz lecimy do drugiego węzła i za moment do trzeciego. Tak jak z pewnością wiesz, każde wywołanie interfejsu A I, sztucznej inteligencji, kosztuje coś tam, czasami bardziej symbolicznie, czasami więcej.
No ale zawsze coś nas kosztuje. Plus dodatkowo oczywiście też chwilę co najmniej trwa. Więc jeśli przykładowo chcemy teraz edytować ten ostatni węzeł, bo na przykład nie podoba nam się jego odpowiedź, ponieważ zaczyna od wstępu jakiegoś, a chcemy, aby tylko i wyłącznie podał nam to zdanie w odpowiedzi, to oprócz poprawy tylko i wyłącznie tego węzła możemy sobie przypiąć poprzednie węzły. To znaczy, że przy uruchomieniu całej automatyzacji te wcześniejsze węzły nie będą się na nowo uruchamiać i przetwarzać, tylko będą bazowały na zapisanych danych. W N osiem N nazywają się one przypięte. Przypiąć dane możemy, kiedy węzeł już się wykonał, czyli tak na przykład jak tutaj i mamy zapisane jakieś dane. Można to zrobić na kilka sposobów. Najprostszy, najszybszy to jest, kiedy zaznaczymy węzeł i klikniemy literkę P na klawiaturze. W tym momencie kolor naszego węzła zmienia się na niebieski. Oprócz tego mamy też tutaj taką małą ikonkę oznaczającą właśnie przypięcie. Można to też zrobić w inny sposób, klikając tutaj te trzy kropeczki, a następnie przypinając lub bezpośrednio już wewnątrz węzła, wybierając tutaj opcję przypnij. W tym momencie, tak jak widzisz, mamy tutaj też komunikat, który nas informuje o tym, że dane są przypięte. Warto też wiedzieć właśnie, jak to działa ze względu na testowanie, bo kiedy przypadkiem będziesz mieć przypięte te dane, to może się dziwić, dlaczego odpowiedź ciągle jest ta sama, pomimo tego, że na przykład modyfikujesz prompt czy zmieniasz jakieś inne ustawienia. Teraz mamy jeszcze taką ciekawą sytuację, że przypięliśmy dane, wykonanie naszego węzła agenta, więc obojętnie co wprowadzimy w wejściu jako czat i tak ta odpowiedź będzie użyta, która jest w tym momencie zapisana. Zobacz w praktyce, jak to działa, jak to wygląda. Wyzerujmy sobie nawet ten czat. Wpisuję opowiedz ciekawostkę o kosmosie, wysyłam mu to i zobacz. W tym momencie ten węzeł się nie wykonuje. Dane są zapisane, ten również i wykona się tylko i wyłącznie nasz ostatni węzeł. I odpowiedź mamy zoptymalizowaną, poprawioną zgodnie z naszymi nowymi instrukcjami. A skoro już przy testowaniu i przypinaniu jesteśmy, to pokażę Ci teraz opcję, jak wprowadzić własne dane. Czy na przykład załóżmy taką hipotetyczną sytuację, że zostały tutaj wprowadzone jakieś wulgaryzmy. Wiem, domyślnie A I to blokuje i tak dalej, no ale załóżmy, że ktoś wprowadził taki prompt lub takie dane, że zostało to przetworzone i nasza sztuczna inteligencja odpowie wulgaryzmami. Jak więc można to zrobić? Odpalamy sobie taki testowy węzeł, a następnie w prawym górnym rogu obok znaczka przypinania mamy taki ołówek do edycji wprowadzania własnych danych. Kliknijmy go. I teraz mamy JSONa, którego możemy sobie dowolnie zmodyfikować, usunąć, dodać jakieś inne pola i tak dalej. Powiedzmy, że usuniemy całą jego odpowiedź, czyli całą zawartość pola content i wprowadźmy tutaj tylko i wyłącznie dwie literki A, I. Zapisujemy to i w tym momencie możemy jeszcze raz testowo uruchomić nasz cały workflow i przetestować ten ostatni węzeł, który w tym momencie będzie się wykonywał z danymi, które przed chwilą podstawiliśmy. Sprawdźmy, co to nas stworzył. No i mamy jakąś tam odpowiedź. Ostatnim elementem, który chcę Ci pokazać, który moim zdaniem jest niezwykle ważny przy tworzeniu automatyzacji, aplikacji czy jakiegokolwiek innego systemu, to notatki. Warto zazwyczaj mieć jakąś dokumentację, co, dlaczego, skąd się wie-, bierze, no ale wiadomo, notatki mogą nam gdzieś zniknąć, możemy ich zapomnieć i tak dalej. Dlatego świetnym sposobem na ogarnianie automatyzacji, szczególnie jeżeli będziesz mieć więcej niż tam dwa, trzy, cztery węzły, jest dodawanie notatek. Wystarczy, że klikniesz w dowolnym miejscu prawym przyciskiem myszy, a następnie wybierzesz Add Sticky Note lub użyjesz tej kombinacji klawiszy. W tym momencie taką notatkę możemy sobie umieścić w dowolnym miejscu i również dowolnie ją rozciągać, poszerzać i tak dalej, zaznaczając na przykład obszar, którego tyczy się dana notatka. Co warto wiedzieć, wewnątrz notatki możesz również stosować Markdown dla lepszego wizualnego wyglądu. Ja tutaj wpiszę, że to będzie na przykład testowa automatyzacja. I zobacz, mamy dodany super tutaj nagłówek. Jeszcze jedna niezwykle ważna rzecz, która też ci to ułatwi i jest w sumie spokrewniona z notatkami i zachowaniem porządku, to odpowiednie nazywanie węzłów. Kiedy otwieramy taki węzeł, zawsze możemy go sobie nazwać tutaj do góry. Zamiast mieć po prostu czat A I albo wiadomość do czatu, czy coś w tym stylu, w przypadku tego węzła możemy go na przykład nazwać A I parafraza. No i zobacz, czy nie wygląda to znacznie lepiej, łatwiej i czytelniej niż taki po prostu węzeł? Ja jestem przekonany, że tak. I jestem pewien, że stosując te wskazówki, Twoje automatyzacje wejdą na znacznie wyższy poziom, będziesz mógł tworzyć nowe, świetne projekty i unikać wielu kosztownych, stresujących błędów. Jeśli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, bo będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!